Witam serdecznie ze Szklarskiej Poręby, z wnętrza nieruchomości, które wymaga, jakby to powiedzieć, fantazji, wyobraźni, otwartego umysłu, czasami przymrużenia oczu i widać coś więcej. Mianowicie znajdujemy się w lokalu, który ma 106 metrów kwadratowych. Składa się z raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedmiu pomieszczeń, które wymagają generalnego remontu. Generalnego remontu i dostosowania do potrzeb indywidualnych. Czy to inwestycyjnych, czy to na własne potrzeby. Plusem niewątpliwym jest to, że mamy trzy wejścia do jednego lokalu i możemy naprawdę dużo. Możemy dużo, bo możemy podzielić na dwa mieszkania, a możemy zrobić jedno duże, na przykład pod turystów, z własną sauną, z miejscem na narty, na rowery, z dwiema sypialniami na 10 osób, na przykład. Ale dobra, wystarczy tego tytułem wstępu. Tutaj jest pierwsze duże pomieszczenie. Nazwijmy je pokojem dziennym, tak to można nazwać. Jest to duże bardzo pomieszczenie z oknami. Tutaj jest korytarz, to oczywiście jest działówka. I teraz tak, tu mamy jedno wejście do nieruchomości. Tutaj mamy przejście na dwa pokoje. Jeden jest z balkonem, drugi jest z oknem. Tutaj mamy przejście do pomieszczenia pokoju, do którego zaraz pójdziemy. Wracając tu do tego dużego pokoju, to mamy obecnie pomieszczenia dwa. To jest akurat jako kuchnia. Tak. O. To jest jako łazienka. Ciach. To jest ściana działowa. Też może zniknąć, nie ma problemu. Tu jest też ściana działowa, też może zniknąć. Następnie tu mamy akurat kotłownię. Tu mamy pomieszczenie długie, które może być toaletą. Drugimi drzwiami. Czyli tu mamy to wejście, które tam pokazywałem, zamurowane. Tu mamy jeszcze jedno i tu mamy jeszcze jedno. I tu jest ten pokój, pomieszczenie. Jedno okno jest tutaj, drugie okno może być tutaj, bo ono jest w tym momencie zasłonięte regipsem.
Tu jest wejście do tego pokoju, które pokazywałem z tamtej strony. Tak, wiem, dużo tych zakamarków, ciężko się połapać, ale w ofercie będzie również rzut tego wszystkiego. Tak to wygląda. Tu na klatce jest również pomieszczenie, które może być wykorzystywane chociażby jako składzik na narty. I teraz to całe, to co pokazałem, ma 106 m2, odrobinkę ponad, ale skupmy się na tych 106 metrach. I można tu zrobić naprawdę dużo. Nie będę opowiadał tu o całym procesie, który można tutaj wykonać, bo zostawię to sobie na rozmowę indywidualną, ale naprawdę daje dużo możliwości. Lokalizacja oczywiście w Szklarskiej Porębie. Dobra lokalizacja, naprawdę dobra lokalizacja, zarówno pod wynajem długoterminowy, krótkoterminowy, czy nawet posiadanie dla siebie na własne potrzeby. Dwa miejsca postojowe przynależą do tej nieruchomości. I jeżeli jesteście zainteresowani takim projektem bądź innymi nieruchomościami, zapraszam serdecznie do kontaktu. 511 343 843 jest to mój numer telefonu. Ja bardzo dziękuję. Miłego dnia. Pozdrawiam.